Historia znaleziona na reddit kropka com.
Wyimaginowany przyjaciel mojego siostrzeńca okazał się wcale nie taki wyimaginowany. Mój siostrzeniec mieszka ze mną w starym domu z tysiąc osiemset czterdziestego roku. Kiedy miał jakieś cztery, może pięć lat, powiedział mi, że w naszym domu mieszka chłopiec o imieniu Charlie. Twierdził, że Charlie nigdy nie słyszał o grach wideo i że jego tata zostawiał go samego w domu. Wtedy myślałem, że to tylko kolejny wymyślony przyjaciel, bo w tym samym czasie mój siostrzeniec bawił się jeszcze z panem kotem, antropomorficznym kotem z jego wyobraźni. Kilka tygodni później goliłem się w łazience z otwartymi drzwiami i kątem oka zobaczyłem, jakby siostrzeniec zaglądał do środka. Wychyliłem się, żeby go zawołać, ale zobaczyłem go od tyłu. Grzebał przy starym kredensie, w którym trzymamy ważne rzeczy. Gdy wszedłem do pokoju, mój siostrzeniec siedział już w salonie i oglądał telewizję. Nie mógł tak szybko ani tak cicho przejść z jednego miejsca na drugie. Zapytałem go o to, a on spokojnie powiedział: a tak, to był Charlie. Powiedział, że w tym kredensie jest super książka z czasów, gdy byłeś mały. I rzeczywiście, na samym dnie sterty starych dokumentów leżała książka, którą dostałem w dzieciństwie. Nie miałem pojęcia, że tam jest. Była przykryta dwoma pudełkami papierów i w ogóle jej nie było widać. Chłopiec, którego widziałem, nie wyglądał jak duch z filmów. Nie był przezroczysty, nie unosił się, nie wyglądał strasznie. Po prostu jak zwykłe dziecko. Od tamtej pory jestem przekonany, że ludzie widują duchów codziennie, tylko tego nie zauważają, bo wyglądają tak samo jak my. Później próbowałem dowiedzieć się czegoś o wcześniejszych mieszkańcach, ale nic nie znalazłem. Moi dziadkowie kupili dom w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Babcia powiedziała, że wcale się nie dziwi, że zobaczyłem Charliego w łazience, bo kiedy byłem małym, sam miałem koleżkę o imieniu Homer, który rozwijał papier toaletowy, gdy nikogo nie było w domu. Nigdy nie widziałem jej osobiście, ale w naszym domu pojawia się też kobieta, duch około dwudziestoletniej dziewczyny z długimi brązowymi włosami. Ja jej nie widziałem, ale kilku członków rodziny, znajomi i ekipa remontowa widzieli ją parę lat temu.